Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na sos. Mamy sezon grzybowy w pełni, można powiedzieć. Dajcie znać w ogóle, z jakiej części Polski jesteście, jakie grzyby u Was występują, czy w ogóle zbieracie, czy lubicie grzyby. Na moim kanale znajdziecie też przepis na grzybki marynowane między innymi, także też Was tam odsyłam. A tutaj sos grzybowy do pyz, do mięs, do kaszy, do ryżu, do ziemniaków, do makaronów. Idealny, taki uniwersalny, ale jakże przepyszny. Koniecznie obejrzyjcie od dechy do dechy ten film, zostawcie komentarz, łapkę w górę, udostępnijcie. I jest też nowa funkcja na YouTubie, która promuje filmy, a więc podbijanie. Jeżeli polubicie, za chwilę wyskakuje Wam opcja podbij. Jeżeli mogę Was o to prosić, kliknijcie tam też to podbij. I tak naprawdę to tyle. A teraz oglądamy.
Na samym początku chcę Cię poinformować, że partnerem tego odcinka jest producent marki A M T GastroGus, właściciel sklepu internetowego bestpan kropka p l. Po obejrzeniu przepisu koniecznie sprawdź w sekcji komentarzy, jaka niespodzianka czeka tam na Ciebie. Zapraszam do oglądania.
Przepis, moi drodzy, rozpoczynamy oczywiście od grzybów. Mamy tutaj dosyć sporo, całą taką dużą miskę podgrzybków, inaczej mówiąc czarne łebki. Zaczęły już się pokazywać w pobliskich lasach, tak więc zobaczcie, oczyszczone, umyte i gotowe do przyrządzenia grzybki. Przygotujemy z nich wszystkich sos. Z tego mam już tutaj dosyć spory garnek od partnera mojego odcinka, czyli A M T GastroGus. Za chwilę zobaczycie go z bliższej odległości, a jeżeli szukacie naprawdę wysokiego gara, który dobrze rozprowadza ciepło, kod pasja do gotowania, wszystkie linki w opisie, dwadzieścia procent zniżki. Także nie wiem, ile tu jest tych grzybków, myślę, że spokojnie około dwóch kilogramów już po obraniu. Zbierałem około godzinki, tak więc zaczęły się fajnie pokazywać. Do tego cebulki sztuk dwie, klarowane masło, śmietanka trzydziestka albo trzydziestka szóstka, rosół albo jakiś bulion, może być warzywny, może być drobiowy, może być wołowy. Do tego takie przyprawy jak tylko sól i pieprz i czosnek. Zaczniemy od rozgrzania gara, a w międzyczasie obieramy i siekamy bardzo drobno dwie cebulki.
Cebulkę mamy posiekaną, a więc do rozgrzanego gara trafia masło, masło klarowane, z tego względu, że ma wyższą temperaturę palenia, może być też oliwa z oliwek albo zwykły olej. Jeżeli macie zwykłe masło, też może być, jednak trochę oleju musicie wtedy dodać, żeby właśnie tę wspomnianą temperaturę palenia podnieść, żeby nic nam się tutaj nie paliło. I dorzucamy cebulę. Niech to wszystko się nam zeszkli przez kilka minut, a w międzyczasie jeszcze obierzemy dwa ząbki czosnku. I dorzucamy do gara. I przechodzimy już do samych grzybków. Grzyby kroimy w mniejsze cząsteczki. Nie za małe, nie za drobne, pamiętając, że one pod wpływem temperatury jeszcze nam się zmniejszą. Tak więc po prostu na jakieś mniejsze kosteczki. I grzybki trafiają do cebuli oraz czosnku. Niektóre są w całości. Wrzucam na razie pierwszą partię, żeby zrobić sobie miejsce na desce na kolejne. Niektóre są w całości z tego względu, że fajnie po usmażeniu będą wyglądały w sosie, przy pyzach czy przy innych dodatkach. Także jeżeli macie taki oto kapelutek, jak najbardziej w całości może wpaść do środka. Także dokładamy, za chwilę doprawimy i mówię co dalej. Kiedy grzyby znajdują się już w garze, doprawiamy pieprzem, najlepiej takim świeżo mielonym, gruboziarnistym. I nie może zabraknąć również soli. Pamiętajcie tylko, że jeżeli dodajecie bulion, a nie wodę, powinien być on już doprawiony, a więc e, i też powinien zawierać troszkę soli, także nie można przesadzić tutaj z zawartością soli, zawsze można dosolić, a jak już dacie za dużo soli, no to później mało co można zrobić. Mieszamy całość, grzyby nabierają temperatury, zaczyna wszystko pachnieć. Zostawiamy tak przez około dziesięć minut, niech to się wszystko zesmaży i dodamy kolejne składniki. I dolewamy bulion oraz śmietankę.
Zamieszajmy. I teraz to wszystko niech się dusi przez około dwadzieścia minut na takim małym ogniu. Można dodać tymianek, można dodać rozmaryn, jeżeli lubicie. Ja dodaję dosłownie taką, zobaczcie, małą gałązkę rozmarynu, tak żeby zaromatyzować jeszcze sos, nie za dużo, żeby nie przesadzić z tymi zapachami. I zostawiamy, tak jak mówiłem, dwadzieścia minut. Pamiętajcie, że wszystkie składniki znajdziecie w opisie tego filmu. Widzimy się za chwilę. Sos grzybowy, moi drodzy, będę podawał z pyzami, a więc potrzebuję garnek, w którym je uparuję, ale to za chwilę, bo najpierw do gara leci fasolka, fasolka żółta, szparagowa. Ugotuję ją sobie, może dodam teraz do tego przepisu, może do jakiegoś innego, i tak i tak muszę ją ugotować. Dodaję odrobinę cukru, czyli standardowo jak do gotowania właśnie fasolki. Do tego leci również sól. Przykrywamy i gotujemy, a później nakładamy taką oto właśnie nakładkę z dziurami. E, tutaj będzie się woda gotować, a tutaj włożymy pyzy, przykryjemy i uparujemy. Tak więc można to od razu tak gotować, a można na razie to zdjąć i traktować jako sam garnek. I też tak właśnie zrobię, tak więc to niech się gotuje, sosik dochodzi, za chwilę pyzy i serwujemy. Sosik gotowy, fasolka również już się bardzo mocno gotuje, to nawet dobrze, bo uzyskaliśmy w ten sposób parę, która będzie potrzebna nam do uparowania pyz. Wkładam nakładkę, wkładam pyzy, parujemy i podajemy. I wszystko, moi drodzy, gotowe. Pyzy również za chwilę je wyciągnę, ale na samym początku na talerz trafiają grzybki. Niczym nie zagęszczałem, odparowałem tylko większość tutaj soków i tak to, to się prezentuje. Jeżeli jednak chcecie mieć takie mega gęste, to można dodać odrobinę mąki. Jednak ja wolę, jak już dodaję śmietanę, odparować trochę dłużej ten cały sosik i zagęścić w naturalnych takich właśnie smakach, bez żadnych zbędnych dodatków typu mąka. Taki sos idealnie również nadaje się do różnego rodzaju mięs, do kasz, do pęczaku na przykład, do ryżu, do ziemniaków, także opcji jest naprawdę mega dużo, w zależności co lubicie, co wolicie. Na sam koniec dodaję jeszcze buraczki. Jak mogliście zobaczyć w poprzednim odcinku, był też przepis na właśnie takie oto buraczki, które można z powodzeniem zrobić sobie na zimę właśnie w tym okresie, kiedy one są najlepsze, najbardziej takie słodkie. Wyciągam łyżkę tylko, żeby żeby Wam zaserwować. I takie oto buraczki również tutaj nam lecą. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję i jeżeli zainteresował Was jakiś garnek, czy jeden, czy drugi, wszystkie linki w opisie tego filmu, jak kod rabatowy PASJA do gotowania, z którym otrzymacie dwadzieścia procent zniżki na wszystkie naczynia na sklepie bestpan kropka p l. Tak oto wygląda to wszystko z bliska. Przepięknie pachnie. Idealne połączenie do tego jeszcze, jak lubicie mięsko, kawał jakiejś dobrej pieczeni również można zrobić. Ja lecę zajadać. Cześć, do zobaczenia.